Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. W dniu dzisiejszym chciałbym się podzielić z Wami kilka, kilkoma moimi myślami na temat miejsca porażki w naszym życiu. Chciałbym, żebyśmy dzisiaj zaczęli od fragmentu, który myślę i od historii, którą myślę, że wszyscy znamy. Ta historia jest opisana w Ewangelii Łukasza w piętnastym rozdziale. Przeczytam tylko kilka wersetów, bo historia jest dobrze znana. Łukasz, piętnasty rozdział, jedenasty werset. Potem rzekł, pewien człowiek miał dwóch synów. I rzekł młodszy z nich ojcu, ojcze, daj mi część majątności, która mi przypada. Potem czytamy o historii yy, drugiego syna. Wszyscy znają tą historię albo jako historię o miłosiernym ojcu, albo jako o yy, synu marnotrawnym. Ja w tej historii widzę taki krótki moment, w którym ta historia przedstawia się jako historia o fatalnym ojcu. E, dlatego, że e, jeden syn trwoni dziedzictwo i majątek, drugi syn bardziej uważa się za najemnika niż za dziedzica i w sumie obaj popełniają wielkie błędy. Ten gloryfikowany jako miłosierny ojciec wydaje się w tym jednym momencie ojcem, ale takiej totalnej porażki. Chciałbym zadać Ci kilka pytań. Jedno z tych pytań to jest takie pytanie. Czy też nieraz czujesz i nieraz widzisz w swoim życiu tylko porażki? Nasze życie tak naprawdę w różnych jego etapach, czy nawet w krótkich momentach tak wygląda. Ale dlaczego nieraz jedna porażka potrafi mieć wpływ na całe nasze życie albo na znaczną część tego życia? Według mnie kluczowe w tej przypowieści, ale także w naszym życiu jest to, jak zareagujemy w takim miejscu i w takim momencie. Przecież tak naprawdę wszyscy znamy tę historię i opowiadamy tę przypowieść jako przypowieść o synu marnotrawnym lub miłosiernym ojcu. Dlaczego? Dlatego, że ta historia jest jak taki utwór literacki, który ma wstęp, rozwinięcie i zakończenie. My, kiedy dzisiaj patrzymy na tę historię, patrzymy na całość tej opowieści. Znamy jej koniec, cieszymy się razem z ojcem, że odzyskał jednego syna, tego marnotrawnego, że mógł wyjaśnić nieporozumienie z drugim synem. Ujmuje nas i pociąga nawrócenie syna i miłosierdzie ojca. Porażka jest jednym z elementów tej historii życia jej bohaterów, jest jednym z elementów składowych, ale nie jest jedynym i nie, nie jest decydującym, bo ostatecznie zwyciężyło serce i miłosierdzie kochającego ojca, które zniwelowało, zniwelowało porażki synów. Czym jest dla ciebie porażka? Jest metą czy startem? Dożywociem czy amnestią? Śmiercią czy powstaniem do nowego życia? Bóg zdecydował, jak ma być. A ty co wybierasz? Poddajesz się czy walczysz dalej?
Może potrzebujesz zachęty? To mam dzisiaj kilka przykładów dla Ciebie. Wszyscy znamy historię Abrahama, Izaaka i Jakuba. Czte, około cztery tysiące lat temu. Abraham, patriarcha, ojciec wielu narodów, narodów, które będą mrogie, mnogie jak ziarnka na pustyni, tak naprawdę nie do policzenia. Wszyscy chcą dziś błogosławieństwa, które płynie ze strony Abrahama, Izaaka i Jakuba, pokoleń. Błogosławieństwa wiary, ale nikt nie chce, i słusznie zresztą, porażek, ale przecież było ich mnóstwo i one są elementem składowym całej tej historii. Weźmy na przykład Abrahama. Ojciec wielu narodów, a tutaj co? Bezpłodność, porażka. Syn, yy, który rodzi się Abrahamowi z niewłaściwą kobietą, porażka. Izaak w wieku, yy, syn obietnicy w wieku stu lat, trochę późno, wydaje się, że też pora-, porażka. Kłamstwa na temat swojej żony, porażka. Gdybyśmy zebrali te, te rzeczy i to, co możemy ocenić na podstawie historycznych wartości, to jest to, że Abraham co najmniej pięćdziesiąt lat był z Sarą. Jeśli próbowali co miesiąc spłodzić potomka, to ponieśli około sześćset porażek, zanim się udało. sześćset porażek, zanim się udało. Idźmy dalej. Może następne pokolenie będzie miało lepiej. Izaak. Ten Izaak jest synem cudu. Niesamowitym cudem, jest złotym chłopcem, obiecanym dziedzicem, syn ojca wielu narodów, syn obietnicy. To jest człowiek skazany na sukces, ale ciągle coś idzie nie tak. Wydaje się, że kiedy Abraham wziął obietnicę i urodził mu się ten syn, to że potem w kolejnych pokoleniach będzie naprawdę lepiej i bez problemów. Ale co czytamy w pierwszej księdze Mojżeszowej, rozdział dwudziesty piąty, wers dwudziesty. Izaak ożenił się, kiedy miał czterdzieści lat. Dzisiaj to się wydaje, że to jest taki ostatni dzwonek na to, aby być kolejnym ogniwem w tworzeniu pokoleń wielu narodów. To znowu pachnie troszeczkę porażką, dlatego że w dwudziestym pierwszym wersecie czytamy, że Izaak modlił się o swoją żonę, która była bezpłodna. Czy Bóg się pomylił? Dlaczego wybiera ciągle ludzi, którzy mają problem z płodnością, do swojego dzieła, który ma być projekt pod tytułem Wiele Narodów? Czy nie mógł wybrać takiej, która byłaby płodna? Wydaje się to naprawdę, e, jako, rodzi się to jako duży, e, duży problem. W wersecie dwudziestym szóstym czytamy, że Izaak miał sześćdziesiąt lat, kiedy na świat przyszli jego synowie. To jest ciekawe, dlatego że ta historia mieści się na sześciu czy ośmiu wersetach w Biblii, a dotyczy dwudziestu lat. Często, kiedy patrzymy na swoje życie i patrzymy na to, co dzieje się wokół, to mamy całkiem inną perspektywę. Tutaj kilka wersetów i to jest dwadzieścia lat.
Także Izaak nie miał y, łatwego życia. Nie miał y, z górki, miał wiele porażek. Jedną z porażek to było to, kiedy błogosławi y, Jakuba zamiast y, Ezawa. Tak? Opiera się wtedy na swoich zmysłach. Do, opiera się na dotyku i na zapachu. I można powiedzieć, że z takiego punktu widzenia błogosławi niewłaściwą osobę i udziela mu błogosławieństwa pierworództwa. Reasumując powyższe fakty, wnioskuję, że Izaak modlił się dwadzieścia lat o swoją żonę. Jeżeli próbowali co miesiąc spłodzić potomka, to z prostego wyliczenia wychodzi mi, że to było co najmniej dwieście czterdzieści porażek. Kolejne pokolenie, Jakub, złodziej dziedzictwa, oszust, uciekinier z domu swojego ojca Izaaka, z domu błogosławieństwa pokoleń, oszukany przez Labana, pracujący przez to przez czternaście lat na swoją ukochaną żonę, uciekinier od teścia, skłócony z bratem. Kto by chciał takie życie? A jednak to byli ludzie, którzy zmienili okoliczności i zmienili ziemię. Pokazałem te kilka przykładów porażek nie po to, żeby oddawać porażce hołd albo ją gloryfikować, ale by pokazać, że mimo ludzkich porażek Bóg powołał do życia to, czego nie było i powołuje do życia to, czego nie było. Błogosławi pokolenia, kolejne pokolenia niedoskonałych ludzi, ale ludzi, którzy mimo wszystko zmieniają oblicze ziemi i są proroczym znakiem łaski i wiary dla po- kolejnych pokoleń. Kto dzisiaj tak patrzy na swoje życie, że porażka jest szczeblem na drabinie do cudów i zwycięstw? Kto dzisiaj patrzy na to, że porażka, którą w tej chwili doznałeś, może cię przenieść poziom wyżej i zbliżyć do upragnionej nagrody? Odrzućmy przypuszczenia i skupmy się na faktach. Więc mam dzisiaj kolejne pytanie. Czy też już przegrałeś sześćset razy? A może tylko dwieście czterdzieści? W tym miejscu chciałbym opowiedzieć krótkie świadectwo. W czerwcu mija nam z żoną dwadzieścia pięć lat od naszego ślubu. Nie wchodząc w szczegóły tej historii, przez siedem lat nie chciały nam się urodzić dzieci. Nie wiem dlaczego. Robiliśmy wszystko jak trzeba i medycznie nie było żadnego powodu i żadnego problemu. Licząc analogicznie do wcześniejszych przykładów, przegraliśmy około osiemdziesiąt razy. Po to, by za osiemdziesiątym pierwszym razem wygrać. Odebraliśmy nagrodę jak Abraham, Izaak, Jakub i inni. Nie zrezygnowaliśmy po pierwszej porażce, nie zrezygnowaliśmy po drugiej ani po trzeciej. Jesteśmy Bogu wdzięczni, że nie musieliśmy czekać dwieście czterdzieści razy albo sześćset.
Wyznaję, że to był też taki bardzo szczególny czas. To taka trochę śmieszna historia, bo pamiętam, że do kościoła, w którym wtedy chodziliśmy, była jedna z takich pieśni e, e, grupy Hillsong śpiewana, że Wszechmocny Bóg Zbawiciel mój, i tam jest refren, że wszystko jest możliwe. Pamiętam, jak mocno mnie to konfrontowało, dlatego że przychodziłem w niedzielę i śpiewaliśmy, że wszystko jest możliwe, a w moim życiu rzeczy się nie działy i rzeczy się nie, nie zmieniały. Mówiłem, jak to wszystko jest możliwe, skoro my nie mamy dzieci i skoro one nie chcą się urodzić. Ale mimo wszystko, mimo wszystko tych, mimo tych negatywnych emocji, coś tliło się w nas. Tliło się na tyle, że, że zostaliśmy, że zaczęliśmy wołać do Ojca w niebie, że dostaliśmy słowo, na którym mogliśmy stanąć, że zaczęliśmy wyznawać to słowo i ono zmieniło naszą rzeczywistość. I po ponad sześciu latach urodziła się nasza pierwsza córka. I cieszymy się tym cudem już osiemnaście lat. Tak naprawdę niewiele pamiętam z dni tamtych porażek, ale pamiętam i cieszę się każdego dnia z cudu, którego doświadczyliśmy. Więc ponowię moje pytanie. Czy przegrałeś już sześćset razy? A może tylko dwieście czterdzieści? Może dziś masz problemy z dziećmi, pracą, finansami, współmałżonkiem. Może dziś naprawdę jesteś w trudnej sytuacji. Może przeżyłeś największą porażkę w swoim życiu, może właśnie dzisiaj pierwszy raz coś ci się nie udało i runął twój idealny, doskonały świat bez wad i porażek. Może nie masz nadziei na dobre zakończenie tej historii. Ale chcę ci coś powiedzieć. Wracając do przypowieści o fatalnym ojcu, a może jednak o miłosiernym ojcu. Jest tam taki moment, w którym wszystko wygląda źle. Wychodzi na to, że obaj synowie mają źle w głowach i podjęli złe decyzje. Ale w ojcu tli się nadzieja. Czeka na powrót syna marnotrawnego. I kiedy syn wraca do ojca, ojciec wita go na drodze. Syn uznaje błąd po największej swojej porażce. Ojciec przywraca mu godność syna i dziedzica. Ojciec także koryguje drugiego syna, który był w domu. Przy tej okazji tłumaczy mu jego pozycję, przez co zmienia jego myślenie z najemnika na dziedzica. Ojciec nie rozdrapuje ran, nie stawia warunków, nie pojawia się tam tekst, a nie mówiłem. Nie. Ojciec cieszy się z tego, że dni porażki się kończą. Ojć, ojciec, chociaż przez chwilę był w wielkim bólu, oczekiwaniu i konsternacji, ostatecznie odzyskuje obu synów i jest zwycięzcą.
To jest cała historia i cała prawda. Jest porażka, nawrócenie i zwycięstwo. Nasz Bóg, nasz Ojciec jest zwycięzcą i pomimo naszych wad, słabości i porażek możemy wygrać razem z Nim. Po Twoich największych porażkach On wychodzi na Twoje spotkanie, oczekuje Ciebie i wyciąga ręce, aby Cię przytulić do swojego serca, podnieść, przywrócić godność syna i wprowadzić do swojego domu. Niech Cię nie zatrzyma żadna porażka, trudna sytuacja, ale zawróć do Ojca, otwórz przed Nim swoje serce, zaufaj Jego dobroci i miłości. Weź nadzieję, pocieszenie, rozwiązanie i doskonały pokój, który On ma. Nie poddawaj się, ale walcz. Dziękuję, że jesteście z nami. Trzymajcie się. Błogosławię Was.